Dzień dobry wszystkim, Wojtek z tej strony. Dzisiaj temat sobie pomyślałem, tak sobie pogadamy po prostu, może ktoś coś pomyśli. Nie chciałbym tu występować jak w roli jakiegoś znawcy, cokolwiek, bo nie o to chodzi. Bardziej chcę zaznaczyć to, co doświadczamy. To jakby z perspektywy mężczyzny, który już jest bliżej starości niż <laughs> młodości. To, że człowiek w moim wieku już ma poczucie, że nie da, już pewnych rzeczy w życiu nie zrobi. I teraz tylko chodzi o to, żeby sobie jakby to życie umilić, żeby sobie odnaleźć w sobie jakąś potrzebę działania. Chciałbym, żeby to gdzieś tam zatrzymać się, że to, że ja modele kleję w różnych opcjach, karton, czy z różnych kartonów, czy statki, czy samoloty, okręty, architekturę, trochę elektroniki. To wszystko jakby przez lata są moje doświadczenia. Zawsze działałem, coś tworzyłem. Otoczenie, żona zawsze, dzieci wiedziały o tym, że tata tam gdzieś tam siedzi, coś robi, działa. Nie skupiałem się tak naprawdę do końca na relacjach koleżeńskich, ponieważ jako mężczyzna doświadczyłem różnych rzeczy, różnych miejsc i przeważnie męskie spotkania były związane z alkoholem. Nie mam nic przeciwko alkoholowi, jednak chciałbym jakby zainicjować rozmowę, czy jak to jest, jak wy macie, jak wy się spotykacie, co wam jakby te spotkania dają, czy czujecie się samotni, tak? Jakby moja intencja właśnie jest w tym kierunku, że modelarstwo jest to relaks, żeby od pracy gdzieś tam i w kategorii jako mężczyzna, tak? Ponieważ jestem mężczyzną, który jakby ma rodzinę, ma dzieci, żonę i to jakby napędza mnie, tak? Że dla mnie dzieci to jest w ogóle punkt wyjścia w inny świat. Dzieci mi dały dużo radości i dają nadal. Dzieci rozwijały we mnie ten element dziecka, gdzie mając 40 lat czy coś, trzeba było pobawić się z kimś, z tym tworzyć coś tam gdzieś tam, więc w to gdzieś tam ten element jest. Jakby uczymy się relacji, tak? Oddajemy siebie na rzecz dzieci, żony.
A część czasem i w pracy na rzecz kolegów, chociaż z kolegami w pracy jest inaczej, tak? Więc tu o to chodzi mi, żeby modelarstwo jest takim odstoją. Myślę, że jeśli jesteśmy modelarzami, to możemy jakby wspólnie mieć jakiś punkt wyjścia, tak? Rozmowy osobistej, bez presji, tak? Tu nie chodzi, że tu gdzieś tam ja jestem specjalistą. Może znam się, może nie znam, to jakby nie w tym rzecz. Czasem jakby nas czas goni i żeby pogodzić różne rzeczy i tu też te modele wychodzą, nie wychodzą, ten przekaz, to nagranie też gdzieś tam wychodzą. Jesteśmy tylko ludźmi. Potrzebujemy relacji, potrzebujemy mieć z kim pogadać o tym, co nas interesuje. Mnie interesuje modelarstwo i kartonowe, i plastikowe, i jakieś tam figurki, jakby dioramy, to wszystko gdzieś tam się kręci wokół tego, oprócz pracy, tak? Więc też mnie cieszy wiele rzeczy, że oglądacie. Bardzo mnie cieszy, jak ktoś w ogóle jakiegoś tam komentarz, bo to buduje tą relację, tak, że jesteśmy dla siebie, że widzimy, coś robimy, a tym bardziej jak komentarze są, bo komentarz jest czymś takim, co albo buduje, albo walczy z tymi myślami, czy ktoś tam naprawdę poważnie mówił. Ja zawsze sobie mówię, jak ktoś coś zły da komentarz, podejrzewam, że no, gdzieś tam jeszcze nie jest na etapie cieszenia się, że ktoś coś robi, albo nie jest na etapie, albo jest w momencie właśnie, co życie go dobiło, coś mu nie wychodzi w życiu, z czymś walczy, coś by chciał bardzo, a nie może tego osiągnąć, tak. Pędzi, stresuje się, ktoś coś tam powiedział w domu, dzieci, to o ten... Chodzi o to, żeby pielęgnować, tak? I tak to modelarstwo, bo dla mnie to jest to pielęgnacja, tak? Doświadczać czegoś, dzielić się, więc tym rzecz jest, tak? A to, że żyjemy w czasach, w których rozwój osobisty coraz częściej przypomina wyścig, tak? Więcej, szybciej, lepiej. W pracy też więcej, targety gdzieś tam, więcej książek, więcej planu, więcej muszę, muszę. Ja już nie chcę musieć. <laughs> Po prostu. I dlatego też przychodzi moment życiowy, że sobie uświadamiamy sobie, czy jak ja jeżdżę samochodem takim czy takim, to zawsze kosztuje ileś energii, tak? Jednym łatwiej jest, jedni wchodzą w gotowe takie światy, inni poprzez znajomości, inni poprzez układy. Powiedzmy już, bo polityka to dla mnie to, co się dzieje, to jest jakaś po prostu paranoja. To jest tylko aby zniszczyć mentalność ludzi i w ogóle odechciało, żeby im się odechciało wszystko robić, bo to już jest jakaś, to już jest masakra. To, co teraz dzieje, to dla mnie osobiście to jest masakra. Zero.
Plucie jeden na drugi, gdzieś tam, coś tam. Ludzie walczą o przetrwanie w tej chwili. Ludzie walczą, firmy się zamykają, to wszystko. Dlatego ten relaks, ja mówię to, nawet jeżeli ktoś popatrzy, że bo moja intencja jest taka, żebyście naprawdę odpoczywali, żebyście się uśmiechali, żeby było możliwe, cześć Wojtek, o fajnie, że jesteś, coś tam, nie? A na przykład ja zapytam was, że czy chodziłeś dzisiaj na spacer? Czy przez chwilę, czy wychodząc z pracy zatrzymałeś się, nie pędziłeś do domu, albo nie chciałeś iść do domu, albo coś tam. Każdy z nas przeżywa jakieś rzeczy. A dziś chcę zaprosić cię do innego podejścia. Jakby to jest właśnie ten relaks bez presji, tak? To robienie modeli bez presji, tak? To, że tam tniesz nożykiem, tam, że kleisz na luzie, naturalnie, tak spokojnie, tak po prostu mężczyzna spokojny, jest energia na wiele rzeczy w ciągu dnia, pracę, coś tam, ale trzeba kiedyś odpocząć. Tak se bazg, że tam rysuję, albo sklejam tą część, drugi, pierwszy, nawet jak mi nie wychodzi, to nie o to chodzi, że już ojoj, nie? No to jest trudne do pogodzenia. Taki temat to ma być przyjemność, nie sprint. Czasem właśnie wolno, czasem w ciszy, jakaś tam muzyczka. Ja na przykład lubię różne muzyczki, lubię dystopijne, jakieś tam relaksacyjne. Już jak wszędzie ten YouTube się patrzy, to pełno jakieś halo, bum, bum, tam coś tam. Myślę, że facet potrzebuje czasem odpocząć, po prostu siąść, odpocząć w ciszy. I tak sobie czasem siąść, i tak sobie siąść, i tak sobie zadać pytanie, po co ja to robię? Po to, żebym czuł się dobrze. Po to, żebyś w ogóle jako to, co ja mówię jakby z perspektywy swojej, subiektywnej, po to, tak też myślę, że macie wiele pytań, zastanawiacie się, po to, żeby sobie coś zrobić, tak? Po prostu, nie wiem, bez napinki, bez niczego. Po to, że no ja wiem, że mamy takie czasy, żeby nadążać za innymi, czy coś tam, no nie każdy. Ja tak patrzę na te modele, fajni ludzie są niektórzy naprawdę, znaczy ogólnie wszyscy są fajni. Czasem coś ich męczy, ciebie męczy, mnie męczy życie i w ogóle, tak? Dlatego też to mam modelarstwo ciągnę, bo dlatego też jak patrzę, zawsze jakoś naturze mamy, że coś tam się porównujemy, no ale to właśnie takie wytworzenie w sobie, o fajnie, fajnie, no ja może mam coś tam do poprawienia, no ale na spokojnie coś tam zrobię.
To też, że czasem jak siada się w domu, wracasz, wiesz, tym bardziej po weekendzie, może być weekend mocny, albo pod koniec tygodnia, że już jest tydzień zmęczony, tak? Każdy dzień nie musi być produktywny, tak? Można sobie popatrzeć, przelecieć. Nawet tak jak nieraz tam pisali przy poprzednim kanale, w tej chwili na nowo jakby tworzę, to ludzie po prostu pisali tak, że oglądam, bo na przykład fajny mam głos, albo nie wiem, coś tam, przekaz mój jest taki, że komuś pasuje, tak. Czas, muszę się przyznać chociaż raz, że no, ten pęd za tym tworzeniem powodował, że to jest chaotyczne gdzieś tam i to słabe, bo z jednej strony chcesz się dzielić i pokazywać, a z drugiej strony też, no bo trzeba coś tam pokazywać gdzieś tam, bo czekają, nie, popytali się. No więc taki tryb zadaniowy też trochę czasem jest słaby, ale z drugiej strony, jak to jest na spokojnie, no to jakby zaprogramowane, może ze słowo, zaplanowane, tak? Więc jeśli zwolnimy, tak, jeśli spokojnie się podejdzie, to jest tak czasem choroba powoduje, że leżysz i no, później już zdrowiejesz i masz taki moment na zastanowienie się. No dobra, jestem w tym miejscu, mam tyle lat, co dalej? Nie? W pracy fajnie, ale już coś tam jest, się dzieje, nie dzieje, to jak różnie w pracy, przeważnie w pracy jest, nie wiem jak u was, ale ja doświadczam polityki jakiejś takiej pomiędzy przestawki gdzieś tam, no. Więc ten model, jaki się buduje nawet, czy cokolwiek robimy, tak, to nie jest na już, tak? Dom szybko, no, załatwia szybkie sprawy, idziemy dalej, ale to pytanie właśnie, jaka jest intencja i ten. A jeśli coś szybko jest, coś działamy, to są straty, tak? Straty w relacjach, straty w różnych jakby aspektach życia, w zdrowiu, tak? Albo w finansach. Więc tutaj jakby no jest szkoła, tak? Pogodzić to, być spokój, mieć uwagę. Wiele w modelarstwo, dlatego modelarstwo jest to fajne, bo dla mnie osobiście, że nie wiem jak u was, może powiecie, ale to jest samo tworzenie coś, widzisz coś, to później wychodzi, patrzysz jak to fajnie, tam jakieś kształty nabiera, kształt, jakichś efektów, coś takich, ten kadłub. Na przykład okręty czy statki, bardzo lubię statki i kutry, a to z dzieciństwa, tak? Bo nad morze jak się płynęło do Władysławowa z dziadkami, z rodzicami, no jeszcze dawna, dawna komuna, tak? Lata 70.
Jak było się tam dzieckiem i to w zapach frytek, nie? Morza, sól i frytki, pamiętam tak, to też mi się kojarzy, nie? Piasek. Lubię w ogóle nad morze jechać. To jest takie zimą też. Byłem jako harcerz nad morzem, w Ustce pamiętam, zimą, na obozie zimowym, tak. Też ten lód, takie wszystko. No to są elementy, które nas jakby tkwią, nie? Więc wiele elementów jest, które lubimy, nie? Samoloty też, tak. Dom harcerza, to były kiedyś matchboxy. Kolejka się stało. No i wiele, wiele, tak. Na Skrę się jeździło, do Rembertowa się jeździło, tak. Więc jakby to wszystko wpływa na to, że wracam do stołu dzień po dniu, coś tam się tu lepiej, tutaj coś nowego się patrzy. Każdy ma jakiś tam swój punkt wyjścia, no ale relacja, to, że to pomaga też, że zauważamy innych, tak, że jest tam, chociaż przez internet, net, ale to byłoby fajnie gdzieś tam się zawsze spotkać w jakimś miejscu, ponieważ myślę, że każdy ma potrzebę bycia z ludźmi i naprawdę i bez, już w ogóle pobyć, po prostu pogadać, pobyć, tak wyluzować, wie, że jest, wiemy jak jest, no wszystko jest takie, jakie ten, więc nie ma co to ścigać się, nie ma co tam jeden przed drugim coś tam kombinować, tak? Bądźmy po prostu dla siebie ludźmi. I to, że ktoś super robi, tak, bo to jest kwestia jakby skupienia, kwestia tego, że umiejętności, ale przeważnie myślę, że to jest spokój, skupienie, takie, że masz w tym przyjemność właśnie w tym tworzeniu. No i wiadomo, że nie wszystko wyjdzie idealnie, no to samo życie ktoś przeżył. No i tak, no, tak bywa nasze zdrowie, rozwój, życie, bycie. Małe kroki, powolutku coś tam działamy. No lepiej bez krzyku, bez presji, bez porównań, tak. Tak naprawdę właśnie to jest tak, że jak wchodzi się do domu, czy tam te 10 minut, pół godziny, bo jak mam czy rozstawione jakby na stole, czy mogę w każdej chwili podejść, różnie, każdego innego dnia codzienność pozwala, innego nie, ale to daje spokój, tak? Spokój, kierunek, siłę, ponieważ jeśli coś robisz, coś w ciągu dnia jest takie szarpanego działania, szybkie coś tam i masz tak, wracasz do domu, jakby w tym kontekście można, że też tak modelarstwo na to jako mężczyzna. Są elementy, które wiadomo są szarpane, ale wiesz, że tu przychodzę, tu mam poukładane, tu pół po punkcie sobie robię, więc to samo już powoduje spokój, to, że i spełnienie, i coś mi wychodzi. Poczucie, że no, bawię się dobrze też.
Więc i co jeszcze też może być ciekawe w tym wszystkim, nawet teraz tak skojarzyłem. No i ten telefon odłożony, tak? Tak. Czasem dobrze wyjść na spacer, jak ma się gdzie. Też taki z ciszy, nie? Bo to nie chodzi o to, że uciekamy od innych, tylko jak już człowiek czuje, że przepalony jest wszystko, potrzebuje odpocząć od ciszy, spokoju, tak? Właśnie popatrzeć sobie, nawet patrzeć, bo te palce, ręce czasem też nie mają siły na robotę, nie? To żeby nie było, że muszę, to żeby nie było muszę, to nie, żeby być w walce cały czas, tak? Bo codzienność tak cały czas mamy poczucie walki. Tak? Kiedy żyjemy w ciągłym napięciu, zużywamy ogromne zasoby energii, tak? I tej fizycznej, i tej mentalnej, więc w ogóle w otoczeniu, gdzie spalamy się totalnie, to po prostu wracamy i nic nam się nie chce, albo chcemy nie iść już tam, gdzie chcę, do tej roboty, chciałbym tam pobyć, nie? Więc jakby ten relaks, ta równowaga, muzyczka, żeby przejrzeć książeczkę jakąś, coś tam jakby też ten monitory powyłączać, to, że ja YouTube'a robię, no robię. I jakby też mam przyjemność w ogóle, wiecie, no jakby ten tworzeniu tego, nagrywaniu, to też z jednej strony czasem psują się różne rzeczy, ale ogólnie jest fajnie, tak? No jakby ogólnie jest fajnie i to powoduje, że dalej się robi. Tak samo fakt, że wy jesteście, to też jest bardzo ważne. Bo to jest jakby <clears throat> bo to nie chodzi o to, że ja tu sobie subskrypcję zbieram, czy coś tam. No powiedzmy sobie szczerze, mamy powód do relacji, tak? I to fajnie. Jest Piotr, jest Michał, jest wiele osób, które i co działają, i robią, i oglądają. Więc to nie jest kanał, że gdzieś trzeba coś udowadniać. To jakby miejsce, gdzie no, możemy zwolnić, tak? Czasem można coś sobie tam popisać, popytać. Więc tak też zapytam, co dziś no, trudno powiedzieć, robicie, żeby trochę zwolnić, tak? Jakby no, ten modelarstwo to też tak, jak rękami coś się robi, to jak zobaczycie w ogródku, przy samochodzie, jak rękami coś robisz, to tu się skupiasz, więc to wszystko, cały świat dookoła, on jakby nie istnieje, tak? Więc kanał też jest tak, kto chce, mówi, kto chce, komentuje, a jak komentarz, to też dowiadujemy się o sobie, tak? To jakby ta Tak. To też powoduje, że jak wpadasz, jak słuchasz, oglądasz i zostawiasz komentarz, to też jest, wiem, że ktoś jest po drugiej stronie, nie bot jakiś, czy tam, że tam sam do lustra mówi, tak? Bo to dzisiejsze czasy to też jakby mam możliwość kogoś poznać też, tak? To też jest fajne, tak? Teraz czym więcej komentarzy, no to tym więcej mamy tematów, zauważamy odpowiedzi, pytań, tak? To nie chodzi o to, żeby ktoś kogoś tam tutaj z góry traktował, nie? Na przykład, czy kawę lubicie, czy herbatę? Czy jak budujecie model, to jest przy kawie, czy przy herbacie? Czy przy wodzie, nie? Czy wolicie robić model rano, przed pracą, czy wieczorem? No takie niby nic, a ciekawe. W ciszy, czy przy radiu, tak? Albo może wolicie miasto, czy las? No to wszystko takie jest niby nic, ale takie szczegóły fajne są, bo to jest zawsze o czym pogadać, zorientować się, pomóc sobie nawet gdzieś tam. Okej. Tak sobie czuję się jakby związany z wami, nie? Jak ktoś lubi dyskutować, to zapraszam. Ja na przykład lubię gotować. Też. Rysować lubię, nie? Więc w najbliższym czasie tak pomyślałem, tam wiatka jak mrozy puszczą, to no, o, pójdę, wezmę tam, mam taką kozę, wiecie, zrobioną na pale. Wezmę, mam taką starą patelnię, wezmę kawałek boczku, może słoninki i jajecznicę i na żywo cyk. I sobie tam pogadamy o tutaj, tu pieprza coś tam, <laughs> wieprza. <laughs> Tak naprawdę nie każdy musi mieć hobby. Ważniejsza jest ta relacja, przestrzeń. Odzyskać przestrzeń dla siebie, tak? Bo są zadania w życiu, jest wiele, teraz w ogóle wszędzie są szkolenia, zadania, o Jezu, co by nie działo się, joju, tak? No ale to już chyba wszyscy są zmęczeni tymi wszystkimi gonieniem za tym, że masz być tu lepszy, tam lepszy. Tu musisz mieć takie doświadczenie, że robisz wow. No czy to nam pomaga? Czy jesteś spokojny, czy niespokojny? Spełniony? To nie musi być coś wielkiego. Ma być moje, twoje. Coś, co tam sobie lubię. A to powoduje spokój, działanie w odpowiednim, w jakby odpowiednim nastawieniu do życia. No dobra, fajnie, fajnie. Powiecie, że bo dzisiaj to dzisiaj jest tak, że wiele jakby też czuć, rozmawiam, wiele osób nie ma po prostu z kim pobyć. A, herbatki się napić albo coś tam.
Więc może jakie macie pomysły na wolny czas? Powiem tak, a może w soboty będziemy sobie pisać, gadać o jakiś temat sobie tam, tylko bez tych wszystkich tam jakiś ten, no w zasadzie. Kiedy lubiłeś, zacząłeś dłubać? Jak to się zaczęło? O, powie każdy napisze. W dzieciństwie, w stare, albo zawsze chciałem spróbować. Tylko nie wiem jak. Nie mam z kim porozmawiać o modelarstwie, tak? Jakby porozmawiać, bo myślę, że jesteśmy w takim miejscu, że potrzebujemy ludzi. Nie botów, nie AI-ów. Jakiś po prostu bycia z ludźmi. Okej, życzę wam dobrego. To taki jakby temat był. Temat dowiązał się. <coughs> Przepraszam. Jakby rozwój albo po prostu osobiście bez presji. Osobiście bez presji. Zapraszam. Jeszcze będzie jeden, dziewiąty i dziesiąty taki pogaduchy, więc a później coś się wymyśli nowego. Pozdrawiam.